Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. Witam, witam was serdecznie. Wtorek, kurwa, środa. Środa, środę mamy środę i, i dzisiaj postanowiłem nagrać już drugi i ostatni film na temat e, tego całego, tego całego zdarzenia, e, śmierci majora i w ogóle i tak dalej. Są to moje prywatne przemyślenia i są to tylko i wyłącznie jakieś moje prywatne wnioski. Nie każdy się może, może się, się z tym zgadzać i nie każdy musi się z tym zgadzać. Także, mm, także ja to rozumiem. Niestety nie jestem w stanie wyczytać waszych wszystkich komentarzy pod wczorajszym filmem, za które dziękuję. Czy były dobre, czy złe, ale dziękuję. Na tym filmie chyba wyłączę komentarze, bo i tak nie będę w stanie ich przeczytać. E, to da wam też trochę, myślę, do myślenia. Mm, no bo ja spróbuję podejść do tej sprawy mm, z całego zdarzenia, ze śmiercią majora, e, trochę od innej strony, wiecie? No bo miałem czas na myślenie, mm, żeby to sobie jakoś w miarę poukładać i, i wiemy, że teorii, dlaczego zmarł major, jest tyle co widzów, czyli jest mnóstwo teorii, można jedną z drugą łączyć, parować i, i rozkminiać i wiecie, i tak naprawdę nikt nie dojdzie prawdy, dopóki nie dostaniemy tego, kurde, na kawałku papieru, o ile zostanie nam przedstawiony, w co trudno mi uwierzyć, czy akt zgonu i akt śmierci, e, dlaczego major zmarł, e, zostanie upubliczniony. Nie wiem, czy, czy tak, czy nie. Może być tak, że nie upublicznią mm, i nie wiem, kto go w ogóle ma dostać i z jakiej racji na przykład miałby dostać e, to mleczny człowiek. No ale być może, być może, być może oni dostaną, czy opublikują, trudno mi powiedzieć. Jeżeli nie, to nikt z nas tak naprawdę nie dojdzie do końca prawdy, co tam się wtedy zdarzyło, co się działo przez te, przez te ileś tam godzin, e, tuż po tym lajcie, mm, gdzie, gdzie wiadomo, no to kurwa, ciężko mi to gadać takie słowa, ja pierdolę, gdzie, gdzie tam, no, no było ewidentne sterowanie, kurwa, pod to, że majora lajty są nudne, bo, bo major nie chce pijackich lajtów, major, Leszka lajty są fajne, bo są pijackie i to było nawet w tytułach tych dwóch lajtów, każdy był zupełnie inny. Także nigdy się nie dowiemy prawdopodobnie, co tam się wydarzyło w tych ostatnich godzinach. No wiemy, że jest potwierdzenie u szefa sztabu nawet, że, że ta karetka ponoć przyjeżdżała. Zapraszam do kanału szefa sztabu, tam u szefa sztabu jest wyjaśnienie, przynajmniej tego, co szef sztabu, u szefowi sztabu udało się, udało się sklecić do kupy, nie? I całkiem, całkiem sensownie to trochę brzmi, nie?
I, I wiem, że karetka była jeszcze wcześniej, karetka majora nie zabrała, nie wiadomo dlaczego go nie zabrała, czy dlatego, że był pijany i nie chciał, czy, czy, czy z innego powodu. W każdym razie skutek był taki, a nie inny, no major, major zmarł. Co się wydarzyło? Nikt nie wie, tak naprawdę. Wiadomo tylko jedno, że była libacja i to tyle wiadomo i, i nikt nie wie, co się tam mogło wydarzyć i, i na pewno <clears throat> nawet, e, nawet e, ten Dryblas, nie, który strasznie, kurwa, strasznie tam, kurwa, miesza w tym, w tym co mówi, e, to nawet on nie powie wam prawdy, ponieważ, no, mogłoby być nawet tak, że prawda mogłaby go pogrążyć w jakiś sposób, więc nie dowiemy się, co tam było i się nie łudźcie i możemy rozkminiać na tysiące rzeczy, nie? Ale ja bym się skupić chciał na majorze, bo, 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 no bo można gdybać w, w tysiące różnych przykładów, jak powiedziałem na początku, ale to, czy to ma sens? Fakt jest faktem, major odszedł e, z tego świata, ale ja skupię się na czymś innym. Dlaczego tak się w ogóle stało? I cofniemy się troszkę do tyłu. No bo popatrzcie, no ja powiedziałem na tamtym filmie, że faktycznie gdyby major siedział u Konona, to by żył. I myślę, żeby może jeszcze przy dobrych wiatrach długo żył, bo jak było między tymi panami, to wiemy dobrze. Między Kononem i Majorem, jak było, wiemy dobrze, były kłótnie, awantury i tak dalej. Z tego e, ludzie oczywiście czerpali radochę. E, raczej nikt nikomu nie zagrażał swoim zachowaniem, żeby była jakaś utrata życia, więc wiadomo, te kłótnie były ostre, ale, ale tam się tak naprawdę nic, nic nie mogło zdarzyć, co by naprawdę mogło doprowadzić do czyjejś śmierci. Myślę, że nawet gdyby major źle się poczuł, to Konon momentalnie by wezwał karetkę i kurwa postawiłby pół Białegostoku kurwa na, na, na nogi i, i by mogłoby się skończyć inaczej, nawet teoretycznie, gdyby major się źle poczuł. I poza tym, jacy oni byli między sobą, tacy byli, ale ja myślę yy, i powiem to szczerze, że uważam, że tak naprawdę to tylko Konon był takim prawdziwym przyjacielem majora. Yy, uważam, że major był osobą samotną jednak i jedynym prawdziwym przyjacielem to był Konon. Bo Konon nie patrzył, yy, ja wiem, zaraz powiecie, że patrzył, patrzył. Yy, no, nie patrzył na pieniądze, chociaż wiadomo, że tam były draki o kasę, ale, ale to był jego przyjaciel. To był jego przyjaciel na dobre i na złe. I gdyby tam major był, to by pewnie takich rzeczy nie było. Gdyby major nie odszedł na, na Speluna T V, gdzie, gdzie chłoił, pewnie by tego nie było. Tam nie było przyjaciół, tam nie było kolegów i to nie ma, nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Tak samo jak w tym Sandomierzu, czy jak to się tam, gdzie to się... Gdzie on tam teraz był? Tam, gdzie teraz był, u Dryblasa. Yy, też tam nie miał przyjaciół. To nie byli przyjaciele.
Ja twierdzę tak, słuchajcie, że tam, gdzie są pieniądze i to duże pieniądze, gdzie jest oprócz pieniędzy fame i osoba, która posiada te pieniądze, nie jest do końca sprawna umysłowo, czyli nie jest zdrowa tak do końca na łeb, no bo major nie był zdrowy na łeb, to wszyscy wiemy i tam nie ma, nie mam co do tego też wątpliwości, to niestety pojawiają się źli ludzie. Dlatego pojawiają się źli ludzie, ponieważ czują tam łatwy pieniądz. I po co, po co na przykład e, samemu się ośmieszać, bądź też e, przebierać brata z rodziny, siostrę upijać, wujka lać po mordzie, czy podstawiać mu wódkę pod nos. Jak można to zrobić z osobą, e, która nie do końca jest tak naprawdę tego świadoma, co robi. Zaraz właśnie powiem o majorze, co sądzę. I oprócz dobrej zabawy, którą ma się z tej osoby, nie uczestnicząc w tym, to jest w ogóle kurwa straszne, nie? Że, że się kurwa, że, że tak wiesz, no, upijemy gościa w trupa, kurwa, ale sami nie będziemy pić, nie? Yy... I, i kurwa wyjebałem się z wątku, nie? Chodzi mi o to, że po prostu major nie miał szczęścia po prostu do ludzi. I tak jak powiedziałem, tam gdzie są pieniądze, tam gdzie są duże pieniądze, a major miał duże pieniądze, to tam się pojawiają ludzie, którzy niestety czują te pieniądze łatwe. Nie zawsze to są ludzie przyjaźni i nie zawsze, właściwie rzadko kiedy są to ludzie przyjaźni. Rzadko kiedy, a właściwie powiedziałbym, że prawie w ogóle to nie są ludzie przyjaźni. Trzeba mieć dużo szczęścia, żeby trafić na osobę, która jest ci przyjazna. Kiedy masz, masz tej forsy w bród, ten biznes się kręci i, i nie jesteś do końca tego świadomy, co z tym robić i jak, jak się zachowywać. I tym przykładem właśnie był major. Major mimo niby tej swojej, no niby normalności, no naprawdę tak do końca nie był normalny i był strasznie zagubionym człowiekiem, podatnym zresztą na wpływ innych ludzi. Bo słuchajcie, w ogóle kurwa, jak <clears throat> nie wiem, czy czytaliście, co pisali w gazetach. W ogóle określili majora, że jest to kurwa bardzo, bardzo zaawansowany alkoholik i w ogóle to jest kłamstwem. I w ogóle, że kanał gdzieś, gdzieś na Facebooku, w ogóle kurwa takie rzeczy powypisywali w gazetach, wiecie, żeby pierdolnąć artykuł i żeby mieć kurwa fejmik, nie? Chuj, bez, bez względu na to, czy jest to prawda, czy nie, więc ja po raz kolejny mówię, gazety kurwa kłamią jak skurwysyn. Kłamią z nut.
Kłamią, a szczególnie te takie kurwa, które się pasą na takich, wiecie, informacjach, które nie do końca są sami w stanie stwierdzić. Coś tam w dwóch miejscach przeczytają i walą artykuł, nie? I ja tutaj chciałem zaprzeczyć temu, bo też mnie pytali niektórzy, czy, czy, czy faktycznie major tak pił i w ogóle. Major nie był takim alkoholikiem jak ja, jak kurwa Rodo, jak kurwa y, Geremek. Absolutnie się z tym nie zgodzę. Rozmawiałem z Geremkiem, zadałem mu sobie to, to samo pytanie, on to samo powiedział, że absolutnie major nie miał ciągutek do alkoholu. Major pił, bo pili inni. I, i tak to wyglądało, słuchajcie. I gdyby, gdyby ktoś go nie podpuszczał, że kurwa ty słuchaj, bo tak było na sto procent, słuchajcie, tam, tam, tam u tego Dryblasa. Ty dawaj kurwa lighta, ale alko lighta, zoba, po osiem tysięcy osób jest kurwa, no major dawaj. Nie wierzę, że major aż tak bardzo sam chciał pić, bo ja znam majora i jak chodziłem do majora i do Konona, a chodziłem przez kilka lat, dwa czy trzy lata, nie wiem, to major nigdy kurwa nie wyciągał wody spod stołu, chyba że było naprawdę urodziny albo imieniny. U majora to raczej było piwerko, tak o. Zresztą zobaczcie tutaj na tych ostatnich lajtach, major nawet nie chciał tych lajtów robić alkoholowych. Oczywiście jak ktoś mu polał potem za kamerą dwa, trzy głębsze, no to się człowiek rozkręca, luźny się robi, no to dawaj wypijemy, no bo tak to wygląda, nie? Więc mówię, major nie miał szczęścia do ludzi i sądzę, że oprócz Konona to niestety, ale, ale nie otaczali go przyjaźni ludzie. Raczej otaczali go ludzie, którzy, e, nie wiem, czy myśleli, że co tym zyskają? Sławę? Nie wiem. Pieniądz? No zobaczymy jeszcze, jak to z pieniędzmi majora wyjdzie. To też niezła sprawa będzie. Ale to wszystko, mówię wam, jest tak kurwa szyte jakimiś takimi dziwnymi nićmi. To wszystko jest tak kurwa niepoukładane i się tak kupy nie trzyma, że, że nie wiadomo. Major nie miał szczęścia do ludzi i nie miał prawdziwego przyjaciela, który, który nie patrzyłby mu na fame, na sławę i na portfel. No i, i to go zgubiło. Z tym, że widzicie, najgorsze jest to, że on, że on nie zdawał sobie z tego po prostu sprawy. Myślę, że taki Dryblas, czy gdzieś tam na splunie, to co jego kumple i w ogóle on jest kimś, no bo wiecie, nie? A tak naprawdę był zwykłą marionetką do końca, do końca swoich dni. I to jest najbardziej smutne. I najgorsze jest to, że kurwa wiecie, że ja dużo więcej chciałbym powiedzieć, ale, ale te myśli gdzieś się kłębią i tak dalej. A zaraz wam jeszcze powiem bardzo istotną rzecz moim zdaniem. Mm. Oczywiście, że teraz każdy będzie pokazywał, jaki jest dobry i tak dalej, wiecie. No to, to, już, to już grane było z RODO, kurwa. Ja się tam nabierać na to nie dam. Mniejsza o większość. I, i mówię, i gdyby... <laughs> Gdyby major miał choć jednego, kurwa, takiego prawdziwego przyjaciela, jakim był Konon, który go mógłby prowadzić jakoś przez tą drogę życia, która nie była dla majora łatwa, niestety sprawiało to dla majora problem, życie w codzienności, które nie patrzyłaby na jego portfel, na jego fame i na to, że kurwa, i że przy nim to mogę zabłysnąć przez chwilę, a może coś pyknie, a może się uda, może Leszka wypromuje, a może coś tam innego, a może jakaś tam speluna czy coś tam, nie wiesz, odżyje, nie? Wiecie, o co chodzi, nie? I ja tu mówię, ja nikogo nie oskarżam, to nie o to chodzi, tylko, tylko żebyście zrozumieli moje przesłanie, że kurwa, <laughs> major po prostu nie miał tak naprawdę przyjaciela, który, który patrzyłby na niego jak na, jak na prawdziwego kolegę. Nie na gościa, który ma kurwa na flachę, nie na gościa, który ma na wycieczkę, tylko na kumpla, kurwa. I, i to jest smutne. I to jest właśnie smutne, że wszyscy, którzy się wokół niego kręcili, to byli ludzie, którzy kurwa tak naprawdę chcieli coś na nim zyskać. Chcieli coś od niego. Nie chcieli kumpelstwa, nie chcieli przyjaźni, tylko chcieli coś od niego. I to jest kurwa najgorsze, że zmarł w taki sposób, kurwa. Że tak naprawdę zmarł sam, kurwa. Bez nikogo. Bo jeszcze raz mówię, gdyby on był u Konona, to by się nie stało. Ja gwarantuję wam, że to by się nie stało. Konon by na to nie pozwolił, kurwa, by to pff, pół Białegostoku, pół Białegostoku by fruwało. I tak samo by było z Kononem. Gdyby, gdyby Konon coś się stało, major by tam, kurwa, też tam zaraz wydzwaniał, o ile by był oczywiście przytomny, nie? Nie po nitro, nie? I także ja mówię jeszcze raz, ja nie zgadzam się, że major był alkoholikiem. Fakt, że miał ciągoty do picia, ale to przez to, że był podatny na manipulacje. Niestety to jest prawda. I przez to, że był podatny na manipulacje, godził się na różne rzeczy, na które przy Kononie prawdopodobnie by się nie zgodził. I to jest smutne. Ja patrzę na to wszystko pod tym kątem, jak kurwa jest to wszystko zorganizowane. Że wystarczy jakiś gość, który nie do końca kurwa jest zdrowy na głowę, na którym da się zrobić kasę i pojawiają się wokół niego kurwa mnóstwo ludzi, dobrej ręki tak zwanej, dobrej ręki, którzy za wszelką cenę udzielają pomocy. Za wszelką cenę. Tylko że to jest złudne. I ta osoba, która myśli, że to są wszystko jego koledzy, nie zdaje sobie kumpla, kompletnie kurwa z tego sprawy, że, że to nie są koledzy, że to nie są przyjaciele.
Tylko wiecie, sami możecie to określić, kto to jest. I taka jest prawda. I to podobnie było przy, przy Rodo, przy Janku. To była podobna sytuacja. Póki Janek tam siedział na Szkolnej, nie wyłamywał się za bardzo i, i siedział przy tym Kononie, jakoś tam było. Ale jak się Janek, kurwa, odłączył, znalazła się momentalnie ekipa. Wszyscy pamiętamy, jak to było. Znalazła się momentalnie ekipa. Pff, nagle Rodo miał wódki potąd. Ja wiem, że to były jego pieniądze i mógł spożyć na co chciał. Ale niestety, no Rodo też nie był do końca człowiekiem, który, kurwa, był zdolny określić racjonalnie, co jest dla niego dobre, a co nie. Ale też mu nikt w tym nie pomagał i, i te fajne alkolajty, kurwa, wszystkich bawiły do momentu, kiedy Rodo, Rodo zmarł, nie? I to jest właśnie, kurwa, to, co chciałem wam powiedzieć w tym przekazie, że jest to, to kurwa, to jest straszne. I kurwa, cieszę się, że ja, kurwa, w tym nie uczestniczę. I właśnie zmierzam do tego, bo też niektórzy pytali się mnie, czy ja będę na pogrzebie. No mówię od razu, mówię, możecie mnie zjeść, zjebać, nie będzie mnie na żadnym pogrzebie. Nie uważam to za dobry moment i dobre miejsce do tego, żeby zajść i zapalić świeczkę. Ci, co są trochę, no kurwa, ci, co trochę rozumieją, to myślę, że, że powinni wiedzieć, o co mi chodzi. Ja nie mam ochoty się tam pokazywać wśród tylu ludzi, bo na pewno się tam zejdzie, gdzie będą fruwać z kieszeniach po aparaty, gdzie będą fruwać, kurwa, gdzieś po, po, pod, pod spódnicą, kurwa, kamerki, bo tak może być i tak najprawdopodobniej będzie. Ja nie mam ochoty się tam pokazywać w takiej sytuacji. Jeżeli ja mam uczcić pamięć majora, to oczywiście, że ja tam będę, przyjadę, oczywiście. To nie jest tak, że, ja nie, że, że mnie w ogóle nie będzie, oczywiście, bo tak sobie przemyślałem to, że po chuj mi, słuchajcie, tam jechać na ten pogrzeb, żeby co, kurwa, żeby spotkać się z kim? Z kurwa z organistą? O to o nim to już w ogóle nie wspomnę, co on odpierdolił u Konona, to dodajcie spokój, to jest po prostu... Nie wiem, jak ja to obejrzałem, ten, ten film, to nie wiem, to naprawdę... Nie będę mówił, co, co mi przyszło do głowy w stosunku do, do organisty, a ja naprawdę jestem rzadko kiedy agresywny. I co ja mam teraz tych wszystkich ludzi patrzeć na nich? Ale ja nie chcę tam być, wiecie? Wśród tych ludzi. Ja nie chcę, kurwa. Ja nie, nie, ja nie chcę, bo ja, kurwa, nie potrafię. Ja tak nie umiem, kurwa. Nie umiem. Ja nie chcę. I, i ci, którzy troszkę mnie znają, obserwują, powinni wiedzieć, dlaczego ja tam nie chcę być. Nie dlatego, że się boję. Nie, nie, nie. To nie jest powód, dla, dla którego ja tam nie chcę być. Ja po prostu tam nie chcę być wśród tych ludzi.
I postanowiłem, że oczywiście złożymy hołd majorowi od nas, od moich widzów. Oczywiście, że tak. Nie ma żadnej zbiórki na żaden kurwa wieniec ani znicz. Ja kupię to sam. Aż tak źle nie jest z moją sytuacją, ale to będzie od nas wszystkich, żeby nie było, że nie pamiętamy i tak dalej. Nie będę robił jakichś zbiórek na, na, na takie rzeczy, bo uważam to w ogóle za niestosowne, żeby robić zbiórkę kurwa na, na, na jakiś yy, mały wieniec i na, na dwa, trzy znicze. Yy, uważam, że to jest moim obowiązkiem zasranym zrobić to dla majora od was i ode mnie. I wy nie musicie się składać, wy się składacie na wiele rzeczy, yy, które ja od was dostaję, więc nie uważam tutaj za potrzebne, żeby ktoś tutaj teraz kurwa, yy, wiecie, płacił mi mamonę, bo trzeba dla majora coś. Nie, uważam, że yy, przede wszystkim najbardziej to się będzie liczyć, że to jest bezpośrednio ode mnie, nie? I przy okazji, wiadomo, od was. I tak się powinniście czuć, że to będzie też od was, nie? I odwiedzimy grób majora, nie będzie tego szumu, nie będzie tego zgiełku, nie będzie kurwa jakichś poukrywanych telefonów pod kurwa pod majtkami i za koszulkami i gdzieś kurwa za winkla kurwa robionych jakichś ujęć, zdjęć i tak dalej. Kto był, a kto nie był, a, a kto zrobił to, a kto kurwa w nosie dłubał, a kto nie dłubał, bo ja nie po to tam idę. Jeżeli ja mam iść do majora na grób, to ja chcę się tam spokojnie pomodlić, spokojnie się przeżegnać, a nie się rozglądać kurwa kto gdzie fotę robi. I o to mi chodzi, słuchajcie, i ja mam nadzieję, że zrozumiecie to, to co to teraz do was mówię, dlaczego nie chcę iść na ten pogrzeb i najprawdopodobniej na pogrzeb Knura też nie pójdę, bo ja nie widzę siebie w tym towarzystwie. Mam się kurwa patrzeć na, na Rudego, który do, obsesyjnie kurwa chciał zawładnąć szkola, szkolą, co zresztą mu się udało i to taka jest prawda. Nie oszukujmy się. Czy mam się patrzeć na kogo? Na kurwa na organistę, który będzie udało tam świętego, może jeszcze na organistach będzie grał? Pfu, na organach. No kurwa, nie, ja sobie tego nie wyobrażam po prostu. Nie chcę mieć kurwa do czynienia, po prostu, nie chcę. Gdybym chciał mieć do czynienia z takimi ludźmi, to już bym dawno kurwa coś w tym kierunku robił. Natomiast nie chcę mieć do czynienia z takimi ludźmi. Wykopsowałem się stamtąd i tak jak powiedziałem, <laughs> ja i moi widzowie jesteśmy instytucją niezależną od żadnych rudych, od żadnych organistów, od żadnych kurwa jakichś innych, nie wiem, dryblasów. Wszystko robimy sami i to, co ja robię, wpływa bezpośrednio na mnie. Ja odpowiadam za swoje czyny. I myślę, że moi widzowie powinni być z tego powodu zadowoleni, bo ja nie idę tam na grób majora, który no będzie, jakby nie było. E, po to, żeby sobie podbić wyświetlenia, tylko idę tam się pomodlić w spokoju, w ciszy i oddać mu szacunek. I myślę, że z tego byłby dumny. I na pewno by wolał to, niż gdybym tam kurwa stał w gromadzie pff, różnych ludzi, pomocnych, I też bym udawał wielce dobrego i pomocnego człowieka. Także w ten sposób nie chcę tego, yy, yy, tego yy, szacunku dla majora oddawać, tylko chcę to zrobić właśnie w spokoju, w ciszy i czujcie się tak, jakbyście też od siebie dali ten wieniec yy, i tam, nie wiem, dwa, trzy znicze, zobaczymy jak to będzie. Zrobimy to zaraz po pogrzebie. Czy będę robił foty? Zobaczymy, bo przecież kurwa jak kiedyś zrobiłem tylko zdjęcie, że byłem u Roda, żeby dać dowód, to skrzyknęli się, że robię sobie sztuczny fame, chociaż to było już po kurwa po pogrzebie i w ogóle sorry. Ale pewnie fotę zrobię dla takich, wiecie, zagorzałych kurwa e, szczękaczy, co to wiecie, powiedzą, że kurwa nigdy nie byłem na grobie majora i nigdy tam nie odwiedziłem, więc, więc być może zrobię zdjęcie w razie czego. Czy będę je publikował, zobaczymy. Ale chciałbym, żebyście zrozumieli, że mm, chcę oddać hołd w spokoju i w ciszy, a nie przy jakiejś kurwa, nie wiadomo, jakiejś szopce. Yy, szkoda mi gadać po prostu. Myślę, że ludzie, którzy kurwa trochę mnie oglądają, to zrozumieją, bo hejterzy cokolwiek bym nie powiedział, to i tak nie zrozumieją. A ci, co są ze mną, to chyba zrozumieją, o co mi chodzi. Jak powinno się ten szacunek dla majora oddać w tej ostatniej drodze, bo stanie przy trumnie, przy iluś tam gościach się rozglądanie i siema, siema. To nie wiem, czy to jest dawanie szacunku, czy to jest spotkanie biznesowe, czy to jest, e, nie wiem, kurwa, jakiś, nie wiem, patrzenie sobie, wiecie, o co mi chodzi, nie? Ja po prostu zrobię to sam i myślę, że to będzie uczciwie zrobione i po mojemu, tak jak uważam za stosowne. W ciszy, w spokoju i w przemyśleniach. Pozdrawiam was serdecznie.